Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym maceranku. Po tych słowach Jezus wstrząśnięty do głębi oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Wtedy uczniowie spojrzeli po sobie w niepewności, o kim mówi. A jeden z jego uczniów, którego Jezus miłował, siedział przy stole przytulony do Jezusa. Skinął więc na niego Szymon Piotr i rzekł do niego: Zapytaj, kto to jest, o kim mówi. A on, wsparłszy się o pierś Jezusa, zapytał go: Panie, kto to jest? A Jezus mu odpowiedział: To jest ten, któremu ja podam umoczony kawałek chleba. Wziął więc kawałek, umoczył go i dał Judaszowi Iskariocie, synowi Szymona. A zaraz potem wszedł w niego szatan. Rzekł więc do niego Jezus: Czyń zaraz, co masz czynić. Ale tego żaden ze współsiedzących nie zrozumiał, po co mu to rzekł. A ponieważ Judasz był skarbnikiem, mniemali niektórzy, iż Jezus mu rzekł: nakup, czego nam trzeba na święto, lub żeby coś dał ubogim. On więc, wziąwszy kawałek chleba, natychmiast wyszedł, a była noc. A gdy wyszedł, rzekł Jezus: teraz został uwielbiony Syn Człowieczy i Bóg został uwielbiony w nim. Jeśli Bóg został uwielbiony w nim, to i Bóg uwielbi go w sobie i wnet go uwielbi. Kolejny niezwykły fragment Słowa Bożego. Oto Jezus wyjawia wobec uczniów prawdę. Jeden z was mnie zdradzi. Jeden z was wyda mnie. Uczniowie patrzą po sobie. Jedynym sposobem, jak sądzili, aby się dowiedzieć, jest dopytanie się, bardzo precyzyjne. A w tym celu użyli Jana, jednego z tych uczniów, którego Jezus w szczególny sposób miłował. Dowiedz się, o kogo chodzi, powiada do niego Piotr. Jan tak zrobił. Jezus, zwracając się do Jana, ale tak naprawdę zwracając się do wszystkich uczniów, powiada: widzicie ten kawałek chleba? Ja go teraz umoczę w misie i podam go temu, o którym mówiłem. Jezus to zrobił. Czy wszystko jest jasne? Jak się okazało, nie. Uczniowie nie zrozumieli. Nie pytajcie mnie, dlaczego nie zrozumieli, ponieważ odpowiedzi może być wiele, a my nie znamy odpowiedzi. Nie zrozumieli. Ba, dalsze ich komentarze świadczyły o tym, że w ogóle nie mieli względem Judasza jakichkolwiek podejrzeń. Wręcz wydaje się to niemożliwe, ale tak było. Ale ta historia kończy się kilkoma zdaniami, które są wstrząsające i które pokazują, jak bardzo różni się ludzki umysł od Bożego umysłu. Kiedy Wyszedł już Judasz. I to jest znamienne, nieprawdopodobne. Jest napisane, wziął kawałek chleba i natychmiast wyszedł, a była noc. Judasz poszedł w ciemność. Jest powiedziane, że wtedy, kiedy ten kawałek chleba Judasz otrzymał, to wtedy szatan go omotał. Dopóki był z Jezusem, tak jak czytamy to w 17 rozdziale Ewangelii Jana, nic złego mu się nie stało. Ale kiedy dojrzała w nim zdrada, Jezus podał mu chleb i powiedział: czyń, co masz czynić. I wtedy diabeł go omotał. I wydaje się, że nadchodzi klęska. Jezus będzie wydany. A jak będzie wydany, to nikt nie ma wątpliwości, co się stanie. Użyją wszelkich sposobów, wszelkich środków do tego, żeby go zamordować. To jak Jezus mówi, teraz został uwielbiony Syn Człowieczy i w nim został Bóg uwielbiony. I dalej powiada, jeśli Bóg w nim jest uwielbiony, to i Bóg uwielbi go w sobie i szybko go uwielbi. Zarówno ojciec, jak i syn wiedzieli, po co syn zjawił się na tym świecie. Ofiara, którą miał złożyć za wszelki grzech tego świata, miała być też uwielbieniem dla Boga, sprawiedliwą zapłatą. Ta ofiara miała powiedzieć wszystkiemu, co żyje, Bóg jest sprawiedliwy i nic tego zmienić nie może. Bóg w tym momencie już odbierał sobie chwałę, ponieważ to, co się miało wydarzyć, było tuż za rogiem. Jezus mówi, będę uwielbiony, będzie wysoko wyniesiony, jak mówi Izajasz. Na czym polega jego uwielbienie? Każdy z nas, jeśli chodzi w posłuszeństwie, wielbi Boga, a Bóg uwielbi Jego. W przypadku Jezusa było to szczególne posłuszeństwo, ponieważ było opatrzone straszliwą śmiercią, straszliwym cierpieniem. My, którzy unikamy za wszelką cenę problemów, kłopotów, a już nie daj Boże cierpienia, bólu, choroby, uważalibyśmy, że to tragedia, że do tego nie można dopuścić. Zresztą tak samo myśleli uczniowie. I Piotr przynajmniej 3 razy próbował powstrzymać Jezusa, przedkładając mu, że tak być nie może, że o wiele ważniejsze jest, aby Jezus pozostał z nimi i przygotował ich. Ale z punktu widzenia Boga śmierć na tym świecie oznacza rozpoczęcie nowego życia w świecie, który jest prawdziwy. W jakimś sensie ten świat jest iluzją. Tak, to jest prawda. Bardzo lubię fizykę, lubię matematykę, ale trochę mniej ją rozumiem. Jedna i druga dziedzina nauki pokazuje nam, że żyjemy swego rodzaju iluzji. W szczególności fizyka Zadaje mnóstwo pytań, na które nie ma odpowiedzi. Ot proste pytanie, dlaczego to wszystko, co widzimy, się nie rozpada? Jak to się dzieje? Ponieważ według nauki nie powinno istnieć. Świat rzeczywisty, do którego zmierzamy, który któregoś dnia pojawi się zamiast tego padołu łez. To jest nasze przeznaczenie. Dlatego to, co jest naszą klęską, jest zwycięstwem Boga. To, co jest naszym zwycięstwem, jest równocześnie naszą klęską. Jezus powiada, nie możesz zachować swojego życia, musisz je utracić. Ale pamiętaj, że jeśli utracisz swoje życie dla mnie, to zyskasz życie. Ot i wszystko, cała tajemnica, całe piękno ludzkiego życia. Niech was Bóg, kochani, błogosławi. Amen.
Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.